Siema Santiago, witam oczywiście na G4, kod promocyjny na lepszą stronę to jest Santi7, z moim kodem masz oczywiście plus 5% do depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników, więc taka skrzynka jest dla Ciebie do odebrania za darmo. Pamiętaj, że każda skrzynka to też ryzyko, a strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc miej to na uwadze, ta skrzynka całkiem nieźle oddała. Milspec z 4,80 na 8,60, więc całkiem nieźle. Więc też jeśli jesteś poniżej 18 roku życia, to przypominam Ci, że ten materiał nie jest przeznaczony dla Ciebie, bo ja swoje materiał kieruję tylko i wyłącznie do osób pełnoletnich, więc no, nie powinieneś go oglądać. Tak serdecznie tutaj zapraszam na odcinek. Dzisiaj będzie skrzynia od 70 zł, bo tyle mamy w swoim balansie, od 72 zł do jakiejś ładnej kosy, ale na skrzynkach z naklejkami. Na stronie jest kilka skrzynek z naklejkami, między innymi, uwaga, uwaga, znajdźmy je sami. Gdzie one są, gdzie one się ukryły? Tutaj mamy sticker z kategorii, mamy Stickerer, Aspiration, Dodge, Ensure, Fuse i Master. Wszystkich nie otworzymy, ale te najtańsze uda nam się otworzyć, więc słuchajcie, przejdźmy do trybu bitew. Przejdźmy do stworzenia swojej bitwy na własnych tutaj zasadach. Dodajemy skrzynie ulubione. Stickerera dodam 4 razy, Aspiration dodam 2 razy i jednokrotnie dodam Dodge'a. I taka bitwa za 56 zł dodam na dwie osoby. Będziemy starali się zrobić z tego profit. Zobaczymy, czy na tym dobrze wyjdziemy. To jest oczywiście propozycja widza z Discorda, więc jeśli jeszcze nie jesteś na Discordzie, to link w opisie albo discord.gg/Santiago. To jest nasz serwer. Wbijaj, serdecznie zapraszam, tam są giveawaye, propozycje na skrzynki, na bitwy i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest na Discordzie. Pierwsza skrzynka tutaj dla Kronosa, który do nas dołączył. Serdecznie pozdrawiam i życzę powodzenia w tej bitwie właśnie dla niego, ale chciałbym oczywiście wygrać, bo jednak staramy się zdobyć tą kosę. Staramy się zdobyć kosę, a na razie stickerery dają nam tą najgorszą chyba możliwość z tej skrzynki. Bolkaczor Kick za 0,30 złotego to mnie nie rajcuje, jak on dropi co chwilę jakąś fajną naklejkę do gry CS2. Mamy teraz Fnatic dla nas, więc trochę odbijamy, ale nadal 15 zł różnicy wygrywa z nami. Basza trafił, to też jest droga naklejka, więc tutaj raczej już sobie wygrał. Uwaga, Dodge. Dodge leci nam naklejka, która jest też w skrzyni Santiago i delikatnie denerwuje ta naklejka, bo jest mega tania. Tą bitwę wygrywa sobie Kronos. Zostało nam 16 zł, no i nagroda pocieszenia z tej bitwy w postaci dual beretek. Ja sobie sprzedam dual beretki i tworzymy kolejną skrzynkę. Mamy 16 zł, więc no nic nam nie pozostało, jak zrobić stickerery. 4 stickerery na 3 osoby. Liczę na wygranie tej bitwy, bo jednak przydałoby się jeszcze coś otworzyć z tych skrzynek z naklejkami. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym wydropił coś Fajnego, jakąś mega dobrą naklejkę do broni. Nie wiem, czy naklejaliście kiedyś te naklejki na bronie w ogóle? Ja to jestem zwolennikiem tego, że jak sobie na przykład wypłacam jakiegoś skina z g4skins, to chciałbym, żeby miał naklejki, bo ja osobiście to raczej na naklejki nie wydaję pieniędzy i ja wolę skiny niż naklejki, ale wiecie, są też skrzynki z naklejkami, więc trzeba przetestować. Mamy crash dla Crashera banana, dla Crashera banan poleciał. Dla nas też poleciał, póki co jesteśmy na pierwszej pozycji w tej bitwie, a jeszcze coś fajnego, żeby trafić, będzie git. I czy my to wygraliśmy? Nawet nie wiem. <laughs> Nawet nie wiem. Przegraliśmy tą bitwę w ogóle. <laughs> No dobra, to jeszcze coś spróbujemy sobie skleić. No dobra, to mamy kolejny raz 70 zł. Spróbujmy sobie jeszcze raz 70 zł coś uszczknąć. Fajnie byłoby wygrać jakąś bitwę, bo jednak póki co no się niedobrze się zaczął ten odcinek. Zrobię sobie dwa razy Aspiration i te Dodge sobie zrobię. Trzy razy Aspiration, dwa razy Dodge na trzy osoby. Taka bitewka za 7 dych. Chciałbym ją wygrać. Te naklejki, nie lubią mnie te naklejki. Jak mam być szczery, to już wiele razy to udowodniłem, między innymi na streamach, na którym sobie otwieramy też skrzynki, więc wpadaj na streamy, które no w weekend to są praktycznie codziennie, w sensie piątek, sobota, niedziela to jest stream, a w tygodniu to zazwyczaj co 2 dni, no czasami są, czasami nie. No ogólnie na Discordzie jest info, więc wpadaj na Discorda, tam wszystko, o wszystkim się dowiesz zawsze. Dobra, Aspiration. Czy będzie tu folia jakaś? Te naklejki też są foliowane, z tego co mi wiadomo, one są dużo droższe. Aspiration, mój Bisz Basz Bosz, a dla nas Camper za dychę. Dodge. Niestety dla nas nic, no musimy nadrabiać. Dodge, dropnij coś fajnego dla Santiago, please. No niestety ta bitwa również przegrana na naklejki. Bot Henry zgarnia całość, a łącznie tutaj ma w tych naklejkach, w skinach 115 zł. My dostajemy nagrodę pocieszenia. No i zróbmy jeszcze jedną próbę. Mamy znowu 70 zł i dodajmy sobie teraz inną konfigurację. 3 razy stickerer, 2 razy, albo 2 razy stickerer, 3 razy, albo dobra, zróbmy tak. W ten sposób zróbmy. Może teraz się uda. 2 razy stickerer, 4 razy aspirator, 1 dodge. Na 3 osoby bitwa. Trzymajcie kciuki, chciałem tą bitwę wygrać. Od 70 zł do kosy tylko naklejki. Dzisiaj ten odcinek może się nie udać. Mam nadzieję, że oczywiście ty dropisz lepsze skiny niż ja i że tobie na przykład się uda dropnąć coś ciekawego. Dzisiejszy odcinek pokazał, że no Jupiterek Santi nie dropi, nie dropi, ale może to ostatnia bitwa. Może jeszcze nie spisujmy tej skrzynki na pożarcie. Ta ostatnia bitwa może jeszcze to przesądzić, że jednak ten odcinek będzie udany. Chciałbym, żeby tak się wydarzyło, żebyśmy tą kosę wypłacili z G4 jakąś fajną. Kamper, czy to jest kamper za dychę? Nie jest to kamper za dychę. Aspiration kolejna. Oj, dla nas chyba. 13, tak? Dobra, ale jeszcze nie prowadzimy i tak. Jeszcze musimy nadrabiać. Kamper, on ma folię za 27, bo widać od razu, że to folia jest. Aspiration dla nas, tak, 15. Musimy coś trafić, a Kawasaki musi nie trafić. O kurde.
Skrzynia Dodge za 20 zł dała mojemu przeciwnikowi naklejkę iBuyPower za 920. To jest coś niesamowitego. To jest coś niesamowitego. No słuchajcie, dzisiaj odcinek nieudany, ale za to Kawasaki serdecznie Ci gratuluję, bo te skrzynki z naklejkami mi nie oddały, ale Tobie super oddały fajne naklejki, które oczywiście, jeśli nie masz jakiegoś przedmiotu, jeśli jakiś Twój przedmiot w ekwipunku jest niedostępny, możesz go wymienić na inny o podobnej cenie, ale możesz też sprzedać sobie tą naklejkę i kupić coś za 900 w sklepie, więc jakiś skin Kawasaki można na przykład sobie kupić Vulcana Battle Skirt w StatTraku albo jakąś kosę za 900, więc to też jest spoko właśnie, że ten sklep na stronie jest. No i co, słuchaj, serdecznie dzięki Ci za dzisiejszy opening, serdecznie dzięki za oglądanie. Pamiętaj, kod promocyjny na stronie najlepszy to jest Santi7. Strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Z kodem masz plus 5% depozytu i skrzynkę Milspec na start. I oczywiście odbieraj dzienne nagrody za friko, czyli dzienną skrzynkę co 24 godziny, w zależności od twojego poziomu ona jest lepsza albo trochę gorsza. No ja na szóstym poziomie mam takie skiny w niej na moment nagrywania tego odcinka, tak to wygląda. No i oczywiście skrzynię za expa, za wbijanie poziomu, tutaj skrzynkę, którą możesz otworzyć za darmo, bo za klucz, który dostajesz za wbicie poziomu. No i za te klucze właśnie skrzynki są też prima sorcik, bo możesz taką skrzynię za całkowicie darmo sobie odebrać. Serdecznie dzięki za dzisiejszy odcinek. Wydaje mi się, że mógł się spodobać, bo jednak ten iBuyPower zaskoczył. Wbijaj sobie na Discorda, pierwszy link w opisie. Trzymaj się, na razie. Cześć. Cześć, cześć, cześć.